Przez 7 lat istnienia gry Riot Games starał się cały czas ulepszać i urozmaicać rozgrywkę. Jednak nie każde zmiany były trafione. Dziś porozmawiamy na temat czarów, czyli usuniętych summoner spelli, które jednak nie wpasowały się w ideę twórców. Aktualnie mamy do wyboru 13 czarów, gdzie niektóre z nich są czarami ekskluzywnymi, jedynie na określoną mapę, na przykład Śnieżka, która działa tylko na Howling Abyss. Nasze zestawienie otworzy czar o nazwie Awans, który wzmacniał sojusznicze miniony globalną aurą i sprawiał, że mogły praktycznie same z powodzeniem ruszyć na przeciwny Nexus, jeśli więcej osób użyło go na pobliskich minionach. Po niedługim czasie został on usunięty, jednak powrócił w znerfionej wersji w sezonie trzecim jako unikalny pasyw do przedmiotu, który do dzisiaj raczy nas swoją obecnością w lidze, mianowicie Banner of Command, który jednak ulepsza tylko jednego miniona. Drugim czarem, o którym dzisiaj usłyszycie, będzie Clairvoyance. Jest to czar usunięty w patchu 5.22. Dawał identyczny efekt, co obecny dzisiaj w grze niebieski trinket, z tym, że nie umieszczał on tymczasowego warda. W sezonie drugim był częstym wyborem wśród supportów takich jak Sona czy Soraka, pozwalając AD carry'emu na wybranie czaru bardziej defensywnego, jak na przykład bariera bądź oczyszczenie. Jednakże, gdy zostały wprowadzone tego typu trinkety w presezonie sezonu czwartego, czar stał się bezużyteczny. Był wybierany głównie przez trolli i głównie z tego powodu został usunięty z gry. Następnym czarem będzie Clarity, które może nie jest usunięte całkowicie, gdyż możemy wybrać ten czar na aramach, to jednak Summoner's Rift zniknęło w patchu 5.22. Spell ma proste zadanie, przywracał używającemu 50% jego maksymalnej many i dokładnie połowę tej wartości pobliskim sojusznikom. Teoretycznie mógłby być on używany na czempionach, które cierpią na deficyt many, jak na przykład Malphite bądź Veigar, lub takich, którzy opierają się na częstym używaniu swoich zaklęć, jak na przykład Ryze. Czar jednak nie był wykorzystywany zbyt często i Riot zdecydował się go usunąć. Kolejnym już czarem, który został usunięty, jest czar o nazwie Fortify, który zniknął 15 listopada 2011 roku. Był to czar, który wzmacniał wieżę, przez co Fortify chronił ją przed otrzymywaniem obrażeń. Ponadto zadawała ona więcej damage i czyściła szybciej fale. Jako ciekawostkę należy również dodać, że mogliśmy użyć tego spella nawet po śmierci.
Bonusowy damage dla minionów był w postaci on-hit damage, jak na przykład działa Q Nasusa, Ezreala bądź Gangplanka. Gracze odblokowywali ten spell po osiągnięciu czwartego poziomu doświadczenia. Kolejny czar, który nieco średnio wpasowuje się w tytuł zestawienia, jest czar o nazwie Observer, który dostępny jest jedynie dla pracowników firmy Riot Games i umożliwia on odsłonienie mgły wojny. Jako ciekawostkę do tego możemy dodać, że użytkownik tego czaru tracił wizję po ulcie Nocturna. Ponadto nie udało mi się znaleźć tego filmiku, także leci filmik dotyczący czaru poprzedniego. Przedostatnim w naszym zestawieniu będzie czar o nazwie Przypływ, czyli Surge. Miał on za zadanie wzmocnić bohatera, zwiększając prędkość ataku o 35% oraz moc umiejętności od 10 do 78 w zależności od poziomu. Zwiększa się o 4 co poziom, na 12 sekund. Dostępny był od pierwszego poziomu. Czas odnowienia to 220 sekund. Ze względu na statystyki najbardziej spisywał się na Masterze Yi, kiedy miał on wtedy potężne przeliczniki AP i potrafił wykorzystać dobrze prędkość ataku. Czarem kończącym nasze zestawienie będzie Garnizon. Garnizon jest czarem przywoływacza, dostępnym wyłącznie w trybie Dominion. Posiada oddzielny efekt zależnie od obranego celu. W zależności od naszego wyboru garnizon wzmacniał lub osłabiał wieżę, zależnie od naszych potrzeb. Spell zniknął wraz z zniknięciem Dominiona, jednak prawdopodobnie w trybie na pewno nie Dominion jest nadal możliwy do wybrania. To już tyle, a wy za którym najbardziej tęsknicie? A może macie jakiś pomysł na nowe czary przywoływacza? Podzielcie się w komentarzu, ja tymczasem się żegnam. Pa pa.